Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Tym razem bardzo krótki film na dosyć modny w ostatnim czasie w internecie temat: trzy rzeczy, które chciałbym wiedzieć wcześniej. Tym razem wybrałem trzy rzeczy, które wymagają takiego przemyślenia, ale mam nadzieję, że też Ciebie zainspirują do przemyślenia pewnych rzeczy, które zdarzają się na co dzień i które dotykają Ciebie na co dzień. Więc, aby nie przedłużać, zapraszam po prostu do oglądania tego filmu. Sukces studio kropka p l. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Ziegler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie. Dzielę się tutaj wiedzą zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. Pierwszą rzeczą z tych trzech rzeczy, które chciałbym wiedzieć wcześniej, to jest ta świadomość, że bez sensu jest obrażać się na rzeczywistość. Bo dosyć często jest tak, że obrażamy się na to, co dostajemy. Nie potrafimy tego przyjąć na klatę. No, ja wiem, że trudno jest w dzieciństwie. Ja miałem ten problem, że musiałem to ze sobą przerobić. To, że byłem, no co tu dużo mówić, gruby, jeszcze człowiek w okularach, jeszcze na dodatek z trudnym nazwiskiem i jakoś nie było nikogo takiego, kto byłby w stanie mi powiedzieć, że właściwie te wszystkie cechy, które mógłbym w tym momencie powiedzieć, że są minusem, można przekręcić na plusy. Bo to, że jestem otyły, no cóż, po prostu to trzeba wykorzystywać na swoją korzyść. Nie było mnie tak łatwo przewrócić, nie łatwo było mnie podnieść i rzucić. No cóż, miało to swoje plusy, tak?
Podobnie to, że miałem okulary, no cóż, no tutaj akurat ciężko mi znaleźć jakieś plusy, chociaż przynajmniej mogłem udawać inteligentnego, <laughs> więc to może był jakiś plus też i w tym. Co do nazwiska, cóż, do tego też musiałem dorosnąć. Do tego, że jest to nazwisko dosyć trudne, doskonale znam jego historię, wiem jak to wyglądało, więc w tej chwili nie jest to dla mnie problemem, a z drugiej strony czasami nawet mam wrażenie, że mi pomaga, bo ludzie zapamiętują mnie jako człowieka z dosyć trudnym nazwiskiem. Często nie potrafią go wypowiedzieć, nie potrafią go zapamiętać, nie potrafią go zupełnie zapisać, ale wyróżniam się, że mam trudne nazwisko. Już jak ktoś potrafi przeczytać, powiedzieć, zapisać, to już sam uważa to za sukces i raczej jest to nazwisko, które doskonale zaczyna pamiętać. Więc cóż, z drugiej strony Amerykanie mówią, że to nieważne, czy mówią dobrze, czy źle, grunt by nie przekręcano nazwiska. No w moim wypadku to przekręcanie <laughs> nazwiska jest istną zmorą, ale cóż, też do tego po prostu potrafiłem przywyknąć. Z drugiej strony, co w tym momencie chcę Ci powiedzieć? To, że masz kiepską pracę, kiepskiego szefa, kiepski układ, kiepską żonę, małżonka i tak dalej, to niestety, ale sporej części jest Twoja wina. I nie ma co się obrażać na życie, że mi to dało takie karty, a nie inne do gry, tylko po prostu, no tutaj zacytuję słynną, słynne powiedzenie z pewnego filmu, które tutaj wypowiedział jeden z amerykańskich aktorów. Jeżeli życie daje ci cytrynę, to po prostu wyciskasz ją i robisz z tego lemoniadę. Notabene to powiedział Samuel L. Jackson. Świetny tekst. Bardzo często sam go przywołuję. No i mówię, no okej, dostałem cytrynę, ale damy radę, coś się tym z tym zrobi. Bo tu kolejny cytat z zupełnie innego filmu, tym razem polskiego, gdzie wspomniano, nieodwracalną jest tylko śmierć. To wszystko, co ciebie dotyka, czy to, co dostajesz od życia, można przerobić po swojemu, można zmienić. Skoro możesz to zmienić, to w czym problem? A, bo nie mogę zmienić szefa. Możesz. W tej samej firmie możesz do innego działu przejść, albo no może zmień po prostu firmę. A, bo tobie łatwo powiedzieć, zmień firmę. No tak, łatwo, bo po prostu czasami to robiłem. Jeżeli uznawałem, że jest dosyć, no to coś z tym starałem się zrobić. Albo po prostu starałem się tak rozmawiać z szefem, aby się ode mnie, no, delikatnie mówiąc, mniej się mną przejmował. Coś zawsze można zrobić.
I jeżeli się cały czas uczysz, dokształcasz i rozwijasz, łatwiej ci to zrobić, niż jeżeli siedzisz i płaczesz przy butelce piwa na przykład, albo wina. Hmm? Ciężką pracą ludzie się bogacą. No bzdura do kwadratu. Nieraz przekonałem się w życiu, że to, że się otyrałem jak głupi, to tylko mnie mięśnie bolały. Albo źle się czułem ileś dni, albo odchorowywałem to, co zrobiłem przez kilka dni. A tak naprawdę, jeżeli chciałem zarobić, to czasami niewiele trzeba było zrobić. Powiem tak. Wychodzę z założenia, że większość rzeczy, które dobre pieniądze da się na tym zarobić, no raczej trzeba wykonać głową niż mięśniami. I tutaj wcale nie jest tak, że im więcej pracujesz, tym będzie lepiej i tak dalej, i tak dalej. Pracuj efektywniej, pracuj lepiej, pracuj tak, aby zauważano Twoją pracę i obyś dostawał, dostawała odpowiednie wynagrodzenie za tą pracę. Po prostu wykonuj pracę, która też sprawia Ci przyjemność i radość. Ja wiem, że tutaj jest powiedzenie, że jeżeli znajdziesz pracę, która jest Twoim hobby, to nie przepracujesz ani jednego dnia, bo złośliwi dodają, niestety nie ma takich wakatów <laughs> akurat na tę pracę, co ty chcesz tak robić. No tak też może być, ale wcale nie jest tak koniecznie. Jestem za tym, żeby samemu odnajdywać sobie pracę, samemu tworzyć sobie stanowisko i samemu stanowić o tym, w jakim kierunku tak naprawdę chcesz iść. Bo tutaj powracam znowu, jeżeli przykładasz dużą wagę do rozwoju, do tego, żeby się uczyć nowych rzeczy, do tego, żeby poznawać nowe rzeczy, o tą pracę nie jest trudno. No nie wiem, no tak przynajmniej ja miałem w życiu. Nauczyłem się pewnej rzeczy, owszem, posiedziałem noc, drugą, trzecią, poeksperymentowałem, popróbowałem. Umiem? Okej, sprzedaję to. Sprzedaję swoją wiedzę. Albo nagrywam filmy, albo po prostu idę do klienta, mówię, słuchaj, ja potrafię to i to, mogę ci u-, zrobić to i to. Chcesz? No i często było tak, że chcą. Że chcą. Bo to sporo im poprawia, naprawia i tak dalej i pozwala im często zaoszczędzić pieniądze. Dawaj klientowi wartość, bądź wartością, a nie bądź kosztem.
Tu bardzo ważna rzecz, którą też się ostatnio nauczyłem. To akurat polecam Ci film na temat freelancerów, który jest na moim kanale. Naprawdę uważam, że to świetny materiał. Sam osobiście chętnie powracam do pewnych rzeczy z tego materiału, właśnie do tego stwierdzenia. Masz dawać klientowi wartość. Masz dawać swojemu pracodawcy wartość. Żeby nie było tak, jest takie powiedzenie, że jeżeli idziesz przez firmę, widzisz danego pracownika i powinieneś, powinnaś sobie zadać pytanie, czy jeżeli by w tym momencie on powiedział, że chce go wziąć inna firma, to czy ty będziesz walczyć o niego, czy nie? Jeżeli nie będziesz o niego walczyć, nawet trochę, to zwolnij go jeszcze dzisiaj. Bo skoro nic ciekawego nie wnosi, oprócz tego, że przychodzi i psuje powietrze w określonych godzinach u siebie w firmie, to bez sensu jest jego trzymanie. Męczysz się tylko ty i on. Po co to robić? Ale teraz będzie mnóstwo hejtu i komentarzy pod tym filmem. <laughs> To trudno, jakoś to przeboleję. Dobre relacje to podstawa. Sam muszę przyznać, że dorastam cały czas do tego, ale coraz częściej sam zauważam, że utrzymywanie dobrych relacji z pewnymi ludźmi dobrze wpływa na to, jak mi się po prostu wiedzie. Po prostu, tak? Na pewno odpuszczenie sobie ludzi, którzy narzekają, marudzą, cały czas jest im źle. No, są takimi typowymi wampirami energetycznymi. Nie jest dobrze z nimi przebywać. Staram się maksymalnie to ograniczać i nawet ostatnio ograniczam takie sytuacje, że do mnie ktoś dzwoni i tylko żale i, i różne rzeczy wylewa. Ja mu mówię coś tam, a ten dalej od nowa Polska Ludowa. No po prostu staram się to też ucinać, nawet wśród moich klientów. Przepraszam, nie chcę dalej marudzić. Przejdźmy do rzeczy, co możemy zrobić w tej sytuacji. Idźmy do rzeczy, działajmy, nie traćmy czasu. Nie mamy na to czasu, żeby siedzieć, płakać i użalać się nad sobą. Róbmy coś. To daje większy efekt niż ciągłe gorzkie żale. A są tacy, autentycznie znam takie ludzi, takich ludzi i też wśród moich znajomych czy rodziny, którzy dzwonią, wylewając na mnie wiadra swoich żali, różnych problemów i tak dalej, ale nie chcą rozwiązań, nie chcą nic z tym robić. Po prostu Fajnie im jest z tym. Za przeproszeniem urządzili się w tej czarnej dupie, w której się znajdują. Już nie tylko są w niej, ale jeszcze się w niej świetnie urządzili. Po prostu nie czują potrzeby z niej wyjścia. A ja tak nie chcę żyć. Ja chcę żyć w ten sposób, że jestem z dala od takich sytuacji. Po prostu. I wiesz co? Żyje mi się dużo lepiej. Naprawdę dużo lepiej. Więc dobór odpowiednich znajomych, szukanie, odpowiednio zadawanie się z odpowiednimi ludźmi, ale też utrzymywanie relacji poprawnych. To nie jest tylko tak, że tylko dzwoni ktoś do mnie tylko i wyłącznie po to, bo ma interes. Chciałbym, żeby dzwonił też czasem w innym celu. Zawsze miałem z tym problem. I nie powiem, żeby nie było tak, że dalej nie mam z tym problemu. Ale cóż, mam nadzieję na to, że będzie lepiej. W dzisiejszym odcinku starałem się przekazać te trzy rzeczy, które uważam, że chciałbym wiedzieć wcześniej. Po pierwsze to, że swoją sytuację życiową można zawsze zmienić. Można zawsze coś robić. Dopóki żyjesz, piłka jest w grze. Możesz coś zmienić, poprawić. Po drugie, ciężką pracą ludzie się bogacą. Bzdura totalna. Wcale nie musisz się zatyrać na śmierć, aby żyć lepiej, żeby więcej zarabiać. Bardziej przykładaj się do pracy. Odnajduj okazję. Rób tak, aby te okazje do ciebie przychodziły i wykorzystuj te okazje. Łatwiej wtedy się po prostu żyje. Po prostu. I ostatni punkt to, że możesz takich poznawać ludzi, którzy będą pchali cię do góry, a nie będą cię ciągnęli w dół. Ludzie, którzy ciągną cię w dół, staraj się ich unikać. Staraj się po prostu w miarę możliwości z nimi się no nie zadawać, tak? Szukaj ludzi, którzy będą cię ciągnęli w górę. Szukaj towarzystwa, które chce coś robić, które ma pomysły, które ma cele, ma cele życiowe, nie jeden cel, tylko wiele celów i pcha ostro do przodu, a nie siedzi, śpi, siedzi z tym piwem, popijając i marudząc, ale mam życie, no de. Albo tam wino pijąc w szafie, chowając się, czy łukając do poduszki. To naprawdę nie jest ani towarzystwo dla ciebie, ani na pewno nie chcesz takiego życia. A jeżeli chcesz, no cóż, to urządzaj się w tej czarnej D.
Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmu. Jeżeli uważasz, że film Ci się podobał, to nie krępuj się, łapka w górę, naciśnij przycisk subskrybuj, dzwoneczek, będziesz dostawać powiadomienia o tym, że pojawiają się nowe filmy na moim kanale YouTube Sukces Studio, pisane razem. Jeżeli interesują Cię takie właśnie rzeczy rozwojowe, chcesz coś wiedzieć więcej, chcesz od życia więcej, zapraszam na moją stronę sukces studio kropka p l. Tam znajdziesz sporo rzeczy na temat biznesu, na temat samorozwoju, na temat sprzedaży, marketingu, różnych narzędzi informatycznych oraz ich zastosowań. Znajdziesz tam naprawdę dużo fajnych materiałów. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia!